E, Proszę Państwa, e, z okazji e, ważnego dnia w moim życiu, z okazji e, przełomowych urodzin, e, napisałem wiersz i chciałem go teraz przeczytać. Jest tak. Witam Was, szanowni goście. Za to ostrzeżenie o nic więcej nie proście. Przychodzę Wam na ratunek, opisując niebezpieczny gatunek. Tworzą się ich całe stada. Oj, biada nam biada. Może być w niej nawet gracja, póki nie usłyszy słowo konfederacja. Utraciła swe walory, jest symbolem nocnej zmory, ze swym chamstwem zespolona, od dobroci wyzwolona. Do rozrodu też nie skora, pełni funkcję destruktora. W swym umyśle tworzy trola, temu nie strzel do niej gola. Nie jesteśmy jeszcze nadzy. Odetnijmy ją od władzy, bo jej serce jest na haju, tworząc prawa temu kraju. Z rad anioła nie skorzysta, tu potrzebny egzorcysta. Utraciwszy wszelkie cnoty, będzie głaskać swoje koty. Gdy prezencja dostateczna, jak modliszka jest skuteczna. Gdy, ne, gdy nieszczęśnik się nabierze, odmów za niego pacierze. Naiwniak pójdzie na stracenie. Kontakt z dzieckiem to będzie jego marzenie. Kim jest cień tego listka? To jest właśnie feministka!